Wszystko, co powiem w tym filmie, jest wyłącznie moją prywatną opinią, a nie poradą inwestycyjną. Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam wytłumaczyć, dlaczego Bitcoin może dojść do ceny trzystu osiemdziesięciu tysięcy dolarów przy następnej hossie. Dlatego popatrzymy na market cap oraz na wolumen. Jak on wyglądał przed hossą ostatnią i jak wygląda dzisiaj. Przed tym filmem muszę Was specjalnie uczulić, że nikt nie może Wam obiecać jakiejś ceny Bitcoina w przyszłości. W tym filmie wyłącznie pokażę, że możliwym jest, że Bitcoin może dojść do trzystu osiemdziesięciu tysięcy dolarów, ale nie podejmujcie finansowych decyzji na podstawie informacji z tego filmu. Na CoinGecko można sprawdzić wykres dla całego market capu kryptowalut oraz wolumen, jaki był historyczny. Ja chciałbym skupić się na tym, jak wyglądał wolumen tuż przed bullrunem w dwa tysiące osiemnastym, dwa tysiące siedemnastym, dwa tysiące osiemnastym oraz do jakich poziomów doszedł oraz gdzie jesteśmy dzisiaj. Tutaj sobie zamienimy. Zwróćcie uwagę na te tutaj kreseczki na dole. Tutaj jest pokazany wolumen transakcyjny. Jak widzicie, te kreski były na dużo niższych poziomach, nawet na szczycie hossy, niż są dzisiaj. To znaczy, że dużo więcej obracamy kryptowalutami, dużo więcej jest graczy, inwestorów, którzy sprzedają, kupują, e, codziennie i dokonują transakcji. Dlatego nie możemy porównywać nadchodzącą hossę bezpośrednio z tą ostatnią hossą, ponieważ dzisiejszy wolumen jest większy niż ten, który był przy szczycie hossy. Dlatego uważam też, jak rozmawialiśmy ostatnio o A T H i ogólnie sprawdzamy, dokąd mogą dojść kryptowaluty, jaka była maksymalna cena ostatnio, czy to się powtórzy, to uważam, że tak, to się powtórzy i te szczyty będą jeszcze powiększone, dużo, dużo więcej. A no właśnie to wynika z tego, że jest dużo większe zainteresowanie, dużo więcej osób interesuje się kryptowalutami, jest więcej pieniędzy w obiegu i dlatego będziemy obserwować nowe szczyty. Zaraz przejdziemy sobie do tabelki, którą sobie zrobiłem, przygotowałem i tam zobaczymy, jak to może się rozegrać. Ale najpierw zobaczcie, jak to było na początku, przed hossą. Patrzcie na wolumen, wol w tej tabelce tutaj. Tysiąc i pół, trzy tysiące, potem trzy tysiące, znowu niżej sześć, potem znowu spada do trzech, zanim się zaczęło rozkręcać.
I potem już poszliśmy do góry. Te największe wzrosty zaczęły się w, zaczęły się w listopadzie, dlatego wziąłem sobie za punkt referencyjny wartości z października i tam zazwyczaj wolumen wynosił około trzech, trzech miliardów dolarów, dlatego to uznałem za wolumen na początku tej ostatniej fazy wzrostów. Natomiast na szczycie hossy mieliśmy wolumen trzydzieści cztery miliardów dolarów. No i teraz tak, zobaczcie sobie, że teraz wolumen wynosi pięćdziesiąt dwa, nawet do stu dochodzi, teraz je-, teraz jest czterdzieści cztery, także czterdzieści cztery to już jest taki powiedzmy prawie dołek w sumie. No ale żeby ostrożnie sobie, sobie to liczyć, nie przesadzać za bardzo, to uznamy, że właśnie te czterdzieści cztery czy te czterdzieści sześć, które były jak ja wyliczałem, uznamy za dzisiejszy wolumen i dlatego zapamiętajcie sobie te liczby. Dzisiejszy wolumen około czterdzieści cztery, czterdzieści sześć miliardów. Na początku hossy wziąłem sobie te trzy miliardy dolarów i na szczycie trzydzieści cztery miliardy. No i teraz przejdźmy do tabelki. Tutaj macie te wycinki z CoinGecko, żebyście nie musieli zapamiętywać. Widzicie, że wolumen dzisiaj wynosi czterdzieści sześć, no czterdzieści cztery miliardy, a wtedy na początku hossy wynosił trzy miliardy i doszedł do trzydziestu czterech. To znaczy, że nasz dzisiejszy wolumen już przewyższa ten z A T H, dlatego ciężko porównywać, jak, ta, jak daleko ta nasza hossa może pójść, skoro już dzisiejszy wolumen jest dużo większy. A widzimy, że wtedy poszedł jedenaście razy do góry. Dlatego próbowałem wyliczyć pewne scenariusze, gdzie to nas może za-, doprowadzić. Tutaj macie podsumowanie tego, co jest dzisiaj, to co było przy A T H w dwa tysiące osiemnastym i to co było tuż przed tymi ostrymi wzrostami. No więc tak, stosunek naszego market capu dzisiaj do wolumenu dzisiaj transakcyjnego wynosi ośmiokrotność. Na samym szczycie hossy wynosił market cap dwudziestopięciokrotność wolumenu transakcyjnego. Natomiast przed tymi ostatnimi wzrostami stosunek wynosił pięćdziesiąt cztery. To oznacza, że ten stosunek spadł o połowę, czyli wolumen wzrósł du-, dużo bardziej niż market cap. I sytuacja oczywiście może się powtórzyć, to znaczy, że ten stosunek spadnie do mniej więcej czterech, to znaczy, że wolumen wzrośnie dużo więcej, powiedzmy dziesięcio-jedenastokrotnie, a market cap trochę mniej. I gdybyśmy mieli taką sytuację, to może to wyglądać następująco. Przed bullrunem market cap wynosił sto siedemdziesiąt miliardów i wzrósł do osiemset pięćdziesięciu, czyli pięć razy. Wolumen natomiast wzrósł prawie jedenastokrotnie.
I wtedy widzicie, że ten stosunek market capu do wolumenu wynosił dwudziestopięciokrotność. Dlatego zaznaczyłem to trzema kolorami, bo będziemy liczyć według tych trzech wartości. Zobaczymy, co się stanie, jeśli następna hossa będzie podobna do tej ostatniej, z tą różnicą, że punkt wyjścia jest dużo wyższy wolumen, czyli dzisiaj czterdzieści sześć, czterdzieści cztery kontra trzy. I na podstawie tego spróbujemy policzyć, jak daleko może dojść cena bitcoina. No więc pierwsze wyliczenie to będzie pomnożenie naszego market capu dzisiejszego przez pięć. Dzisiejszy market cap wynosi trzysta pięćdziesiąt razy pięć daje nam trylion siedemset pięćdziesiąt miliardów. To jest abstrakcyjna wartość. Możecie sobie policzyć bitcoin razy pięć i dochodzimy do około pięćdziesięciu czterech tysięcy dolarów. Natomiast gdyby nam się powtórzyła sytuacja z wolumenem, który wzrósł jedenastokrotnie, to dzisiejszy wolumen przy, na poziomie czterdziestu sześciu razy jedenaście wynosić będzie prawie pięćset miliardów dolarów. I wtedy, gdy pomnożymy nasz market cap dzisiejszy przez pięć, wolumen przez jedenaście, to ten stosunek spadnie z ośmiu do trzech i pół. Czyli spadł o trochę więcej niż połowę, tak jak to miała sytuacja wtedy podczas ostatniej hossy. Czyli wygląda to na dosyć realistyczny scenariusz, prawda? Czyli Bitcoin za pięćdziesiąt cztery tysiące dolarów. Ale może sytuacja wyglądać jeszcze inaczej. Jeżeli wolumen wzrośnie jedenastokrotnie z dzisiejszych poziomów, czyli z czterdziestu sześciu tysięcy, a już mówiłem, że te czterdzieści sześć tysięcy to i tak już jest takie dzisiejsze minimum, bo często nawet dochodziło do prawie stu, no ale powiedzmy, że z tych czterdziestu sześciu tysięcy mnożymy przez jedenaście, dochodzimy znowuż do tego, ale jeżeli pomnożymy teraz ten wolumen razy dwadzieścia pięć, tyle wynosił market cap, to znaczy dwudziestopięciokrotność swojego wolumenu na szczycie ostatniej hossy, to wtedy nasz market cap dojdzie do dwunastu trylionów i to znaczy, że wzrośnie trzydzieści pięć i pół razy względem dzisiejszej wartości. A Bitcoin, gdyby wzrósł trzydzieści pięć i pół razy, będzie kosztować trzysta osiemdziesiąt trzy tysiące dolarów. To oznacza, że z tysiąca złotych może Ci się zrobić wkład własny na mieszkanie, a z dziesięciu tysięcy może Ci się zrobić kasa na zakup gotówkowy.
Najmniej optymistyczny wariant na podstawie takiej replikacji to byłoby, gdybyśmy mieli tylko wyrównać ostatni A T H, to znaczy, że wtedy doszlibyśmy do osiemset pięćdziesięciu miliardów dolarów znowu i to będzie dwuipółkrotność tego, co mamy dzisiaj. No wiadomo, Bitcoin razy dwa i pół to będzie tylko dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, dwadzieścia sześć tysięcy. Co sądzicie o tych wyliczeniach? Który wariant uważacie za realistyczny? Czy to, że market cap wzrośnie pięciokrotnie i dojdzie do jednego tryliona siedmiuset pięćdziesięciu miliardów, przez co Bitcoin będzie kosztować pięćdziesiąt cztery tysiące? Czy może wolumen wzrośnie jedenastokrotnie, a zarazem będzie wynosić tylko jedną dwudziestą piątą market capu, przez co market cap wzrośnie trzydzieści pięć i pół razy, co nam daje bitcoina po trzysta osiemdziesiąt trzy tysiące dolarów. Oczywiście to nie jest żadna obietnica, nie mówię, że tam dojdziemy, po prostu jest taka możliwość. Liczby to pokazują, że tam też możemy się pojawić. Potencjalnie można sporo zarobić, ale nie obstawiajcie wszystkich swoich pieniędzy i nie czekajcie z wypłatą, aż Bitcoin się znajdzie na tych poziomach. Ja zostawię sobie około dwadzieścia procent portfela, gdy Bitcoin przebije sto tysięcy dolarów, a gdy przebije trzysta pięćdziesiąt tysięcy, zostawię sobie około dziesięć procent na tak zwaną wieczność. Napiszcie w komentarzach, jakie poziomy uważacie za realistyczne, czy będziecie trzymać część kryptowalut do któregoś z tych poziomów, które podałem, czy może macie jakieś inne. Pamiętaj, że jeśli delikatnie klikniesz w lajka pod filmem, to naprawdę dużo mi pomożesz. Rozważ również subskrypcję, aby nie ominęły Cię kolejne filmy.